Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus i witam w kolejnym poradniku z domków. Dzisiaj zbudujemy sobie domek 8x8. Także najmniejszy na moim kanale jak dotąd. Tutaj zaraz obok tego domku 10x10, który powstał chyba już, nie wiem, z 2 lata temu. Jakoś tak dość długo jest na kanale, jest popularny, także możecie sobie zerknąć, zobaczyć. Będzie on dość podobny. Tu też mam chyba 14x14, jak dobrze pamiętam. I tutaj niedawno budowaliśmy 20x20. No dobra, w każdym razie tutaj sobie wybudujemy 8x8. Mamy plac przygotowany. Wejście zrobimy sobie z tej strony. I teraz tak, zastanawiam się. Ja będę budował z kwarcu. Uważam, że z kwarcu będzie najładniej wyglądał. Natomiast wy możecie sobie budować z wszystkiego tego, co ma schodki i co ma płytki. Cokolwiek, w jakimkolwiek kolorze macie, jeżeli kwarc dla was jest ciężko dostępny, no to sobie budujcie z czegoś innego, bądź można ze śniegu robić i ewentualnie schodki i półpłytki kwarcowe użyć. Dobra, więc zaczynamy. Tutaj będziemy mieli wejście, czyli tak, na tym rogu podświetlimy sobie i w tym rogu podświetlimy sobie glowstone'em. Tak na początek, a do tego sobie jeszcze o po listku damy. I teraz tak, zaczniemy sobie z tej strony. Klocek tutaj jeden, tu będzie odstęp, a nawet możemy zrobić tu też na biało, tu będzie wejście do domku. I teraz kolejną rzeczą to będziemy mieli tak, schodki i dajemy tak. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeden, tu drugi i tu łączymy. Coś w tym stylu, tak jakby byście robili taką kanapę. Tak to ma wyglądać. I teraz tak, obracamy się w tę stronę tutaj. Jak mamy tu glowstone, dajemy jeszcze tutaj dwa klocki, o, całe. Tutaj zabierzemy. Wiecie co, żeby było podświetlone, to też tutaj i tutaj glowstone możecie dać, bo tutaj damy sobie po prostu, o, dwa schodki, nie? I teraz tak, za tym damy, o, jeszcze pełen blok kwarcu. I teraz tak, w tym miejscu i w tym miejscu znowu położymy glowstone, a tu w rogu damy pełny blok. Tak to ma być. Teraz znowu się obrócimy, czyli teraz robimy tył domku. I pomyślmy, jak to było. Zobaczcie, to jest w tej chwili tak.
Weźmiemy glowstone i glowstone damy tu na samym końcu, a tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 całych klocków z kwarcu tutaj, w tym miejscu, nie? I znowu się obracamy. I znowu się obracamy i teraz tak, z tej strony sobie tutaj zaczniemy. Dajmy tutaj 2. I po ukosie raz, dwa, trzy. Coś w tym stylu zrobimy, czyli to jest ważne, 2 tu i 3 tu. I teraz ja wezmę drewno świerkowe, lubię połączenia świerkowego drewna i dajemy tutaj. To by szło nam do góry. Czyli zobaczcie sobie, jak to wygląda w tej chwili. Ok. Zajmijmy się znowu przodem. Weźmy blok kwarcu. I tutaj ma być na 2, 3, 4, na 5 wysokości. Tutaj od tej strony. W międzyczasie pamiętajcie, że tu są drzwi i nad drzwiami postawimy sobie obrócony schodek. A tą drugą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć może zrobimy na razie. Coś w tym stylu. Tak jest. Teraz to sobie tutaj wyrównamy w ten oto sposób i bierzemy znowu tak. Kwarcowy schodek, stawiamy go tu. I pomyślmy. Teraz tak. 2, 3, 4, 5, 6 wysokości tutaj damy. Tutaj wbijemy drugi schodek i zrobimy okienko. O, tutaj zamkniemy to raz, dwa, trzy. W ten oto sposób. Uhuhu, teraz tak właśnie się zastanawiam. To zabierzmy. Dajmy tutaj schodek. Tutaj wyrównajmy. Dajmy tu szybkę tak. Szybkę schodek i szybkę, żeby drugie okno powstało. Zobaczcie, że to okno, ono jest takie troszkę... No, leć tutaj do góry. O. I tu damy jeszcze dwa do góry. Coś w tym stylu.
Nie wiem, czy nie namieszałem za bardzo, ale mam nadzieję, że nie. Dobra, obróćmy się w tę stronę. I tu też nie będzie prosto, bo musimy zrobić, może tak, zacznijmy od tych tutaj na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na 9 wysokości zrobimy. Znowu ta pogoda. Dobra, jestem już i teraz tak, tutaj 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli ma całą wysokość mieć 8 i robimy sobie po prostu tylko okienko. Ach, nie trafiłem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i zamykamy je o, schodkiem takim. Chociaż ja wiem, czy nie, może inaczej zróbmy. Zamknijmy to po prostu całym. O. W ten oto sposób, a schodek nad tym zrobimy raz, dwa, coś takiego. Coś takiego i tutaj nam zostało wyrównać, czyli bierzemy blok kwarcu, lecimy do góry, zrównajmy po prostu z tym. O, tak o. I bierzemy półpłytkę i damy tak. Tu jedną, drugą, trzecią i czwartą. Patrzcie, to się nam tutaj wyrównało. Tu będzie taki balkonik, także do tego jeszcze dojdziemy. Obróćmy się teraz w ogóle na tyły. Weźmiemy świerkowe deski i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na 8 wysokości sobie zróbmy. Tak, tak, tak. I teraz tak, bierzemy cały blok kwarcu i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Z tej strony tak samo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli tu będzie taki dość prosty tył. Ale żeby też za prosto nie było, to go troszkę zmienimy. Dajcie tu półpłytką na górze, tak przejedźcie. I wyrównamy tylko tutaj sobie teraz tą całą ścianę. Idziemy do góry. Jeżeli za szybko to buduję, no to sobie pauzę zróbcie. I zrobimy o po prostu taką dziurę w tym miejscu. Na razie tyle. Obracamy się teraz w tę stronę.
I moi drodzy, tak, na wysokość 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tutaj robimy. Teraz tak, bierzemy pełny i tu na wysokość 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. I teraz tak, pomyślmy. Teraz znowu będzie padać? Nie. Weźmiemy półpłytkę teraz. I półpłytką tutaj na górze przejedziemy sobie. O, dotąd. Coś takiego. I bierzemy tak. 2, 3. Gdzieś tutaj okno chcę ustawić. Dobra. Na razie tak. Zróbmy to do samej góry. Byśmy mieli, o, tak. I zobaczcie, takie wystające, a aż tutaj będzie. Coś w tym stylu. Albo nawet... Dobra, na razie to w ten sposób zostawimy. I teraz tak. Zrobimy sobie raz, dwa, trzy. Może gdzieś... Dobrze mówię? Może spróbujmy tutaj zrobić okienko. Tutaj, o, tu. I tu. Gdzie ta szybka jest? Tutaj jest. W ten oto sposób. A to i to zabiorę. I zrobimy już taką półeczkę, nie? Coś takiego. No, chyba będzie ok. Teraz wezmę za pamięci, bo ja tam zrobiłem takie wcięcie, bo chcę posadzić sobie... O, tutaj chcę sobie posadzić paprocie. Te duże. Gdzie one są? Tu są. Pach, pach, pach. W ten oto sposób. Chociaż wiecie co, nie wiem, czy jeżeli ja bym zrobił to wcięcie tu, a tutaj dał cały klocek. O, ładniej to będzie wyglądało. W ten oto sposób. No i tak, teraz musimy sobie na tej samej wysokości położyć półpłytki tutaj, do samej góry oczywiście.
No, zaczyna to jakiś tam wygląd mieć. Okej. Teraz bierzemy blok schodki z kwarcu i tutaj zrobimy, moi drodzy, coś takiego. I przejedziemy, no, pach, pach, tutaj. W ten oto sposób. No, ładnie, ładnie to wygląda. Dobra, pogoda zmieniona. Strasznie tu leje ostatnio coś. I burze. Dobra, jedziemy tu pełnym klockiem. Myślę, że dobrze ja to robię. To nie, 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 nie. Zrobimy to tak. Okej. W ten oto sposób. Dobra, teraz <laughs> zajmiemy się tutaj środkiem, bo my musimy zrobić sobie przede wszystkim gdzieś, o, myślę, że na wysokości tutaj. O, musimy sobie zrobić sufit, nie? Czyli tutaj, o, wypełniamy. No, myślę, że tu też. Ok. I tutaj gdzieś schody muszą też być. I schodki zrobimy, oczywiście z kwarcu zrobimy. Damy tu jeden, tu takie równe. I tu kolejny schodek, kolejny i kolejny. Patrzcie, jak nam prosto wyszło. Super. Czyli teraz możemy to tutaj po prostu, o, zejdziemy bezproblemowo. No, zmienię czas i już jestem. No i dobra, jestem. Jestem jeszcze w międzyczasie. Zrobimy sobie tutaj, moi drodzy, taką barierkę, bo na górze będzie dach, który będziemy sobie używać. Oczywiście możemy go zamknąć. Tutaj o jeden niżej, o, coś takiego i całość tutaj zamykamy. A tu będzie nasz sufit. Widzicie, nie ma tu za dużo miejsca w tym domku. A proste do wykonania też nie jest. Dobra, na razie to zamkniemy. I tutaj tak jakby, o, przełożymy sobie o jeszcze jeden. Widzicie, coś takiego tu zrobiłem. Ale dobra, tym się zajmiemy za chwilę. Teraz tak, wchodzimy tutaj. Ciemno jest wszędzie, także myślę, że tutaj możemy sobie podświetlić już w międzyczasie tu. Tu sobie też podświetlimy, jak na razie. Ok, wchodzimy tu na górę. I teraz tak. Tu trzeba zrobić ścianę, bo tam będzie sypialnia. Tylko wiecie co? Na razie tak to zamkniemy i tu zrobimy ścianę. Bam, bam, a tu będzie wejście do sypialni. Tu zrobimy zaraz sobie jakieś... A może tak to nawet zrobię? Tak, pewnie, że tak to zrobię. Tu będziemy mogli postawić sobie jakieś skrzyneczki. Tu zrobimy może wyjście na górę. Zobaczymy, jak to idzie. O! Będziemy mieli wejście na górę. Na górze. Tak się zastanawiam. Ale chyba to sobie jeszcze podwyższymy tutaj, żebyśmy nie wypadli. O. I teraz tak. Nawet tak można zrobić i tu jakieś siedzisko. Dwa. Pewnie. Coś w tym stylu zrobimy. Czyli tak, dywanik damy tutaj, żeby było miło siedzieć. A tutaj jakiś kubeczek możemy położyć. Pach. Siedzimy sobie, pijemy kawkę. Mamy widok piękny na miasto. Moim zdaniem ok. Teraz tylko jeszcze musimy zrobić jedną rzecz, bo nie podoba mi się tutaj za bardzo, jeżeli chodzi o tą część. Równo z tym schodek postawię tylko takiego koloru i drugi tutaj. A tu na glowstone pach i tu nad tym też jeden postawimy. I to samo z tej strony. Tak. I też w tym samym miejscu tutaj postawimy schodek i na schodek bam. Coś w tym stylu. I jeszcze jeden schodek tutaj. O! Widzicie, ten domek już nabiera kształtu jako takiego. Tak się zastanawiam.
Jeszcze tutaj podniesiemy troszkę wystrój nasz. Ale nie chciałem tego tak robić. Podniesiemy o 2. I tu przestawimy teraz. Czy to jeszcze zabierzemy? O. W ten oto sposób. A ten podniesiemy jeszcze o 1. Wysokość. Coś takiego. O, teraz to lepiej wygląda. Dobra. Z zewnątrz mamy domek zrobiony. Jeszcze tak, oczywiście tutaj. Pach. Musimy w ten sposób zrobić. Czy ja jestem przekonany co do tego? <laughs> No dobra. Na ten moment ja skończę. Drugą część zrobimy, to będzie umeblowanie domku w środku. Także z mojej strony tyle i jak coś, to zapraszam na drugą część. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.